Cześć kochani, serdecznie witam Was dzisiaj na moim kanale. Dla tych, co mnie nie znają, na imię mam Aneta. W Kanadzie mieszkam już trzydzieści sześć lat, poza Polską czterdzieści. Na dzisiejszym moim odcinku chciałabym się z Wami podzielić taką informacją na temat zmian u nas w Kanadzie. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Otóż jakie to zmiany? Za chwilkę tak w detalach bardziej się z Wami podzielę. Oczywiście są to zmiany dotyczące nie tylko imigracji. Tutaj chciałabym też się z Wami podzielić zmianami, które nadeszły, jeżeli chodzi o kanadyjski dolar i dlaczego one nadeszły. No i tak samo też zmiany, które ogłoszone były wczoraj, jeżeli chodzi o nieruchomości. Jakie te zmiany nadeszły, jeżeli chodzi o dolar kanadyjski? Oczywiście dolar kanadyjski poszedł u nas w górę. Jest to, można powiedzieć, dzięki temu, co dzieje się w Środkowym Wschodzie. Otóż e, oczywiście z tych, co jeszcze nie wiedzą, chciałabym się z Wami podzielić. Kanada jest na trzecim miejscu, do tej pory zresztą była, jeżeli chodzi o zasoby ropy. E, na pierwszym miejscu była Wenezuela, na drugim miejscu była Saudyjska Arabia, no i na trzecim miejscu Kanada. Teraz oczywiście przez te takie różne nieporozumienia, co się dzieją w Środkowym Wschodzie, Kanada zaje-, zajmuje już teraz drugie miejsce. I oczywiście co to znaczy, że sprzedaż ropy będzie większa, jeżeli chodzi na cały świat. No i oczywiście dolar kanadyjski przez to idzie w górę, bo będziemy sprzedawać więcej, no i oczywiście za drożej. E, także jest to coś, można powiedzieć, pozytywnego, e, tutaj w Kanadzie. Następna rzecz taka, co mogę powiedzieć też pozytywna, co u nas w Kanadzie teraz w tym momencie jest, to jest to, że weszła nowa regulacja u nas tutaj w Kanadzie, jeżeli chodzi o wydobywanie minerałów. Mamy coś takiego u nas w Kanadzie na północy, szczególnie Ontario, co się nazywa pierścień ognia. Co to znaczy? Że jest taka okolica, gdzie mamy bardzo dużo przeróżnych minerałów i właśnie weszła tutaj nowa regulacja, żeby, żebyśmy mogli, byli w stanie wydobywać te minerały, co oczywiście też oznacza, że będziemy produkować więcej takich rzeczy jak na przykład baterie.
No i dlatego też będziemy mogli sprzedawać więcej tak samo baterii, tak samo e, e, poza w ogóle Kanadę. Także jest to coś następne takie duże, co przynosi nam więcej oczywiście kanadyjskiego dolara. Tutaj jeszcze takie coś Wam wspomnę, że oczywiście Carney zdecydował, że nie będziemy tylko współpracować z Ameryką, ale będziemy też bliżej współpracować z Europą, co oznacza też, że będziemy mieć taką różnorodność, jeżeli chodzi o handel w ogóle u nas w Kanadzie. Także jest to coś takie pozytywne, jest to moim zdaniem dobre, że właśnie udzielamy się na całym świecie. To jest następna taka duża pozytywna sprawa. E, tutaj przejdę jeszcze do innej, następnej sprawy. Zmiany w emigracji u nas w Kanadzie nadeszły trzeciego czerwca. E, tutaj co Wam powiem, jakie to są zmiany. Co to znaczy, żeby nie dawać azylu u nas tutaj w Kanadzie. Będzie wszystko bardzo mocno zaostrzone. W jaki sposób w ogóle tutaj Carney wszedł na ten pomysł? To oczywiście było tak bardziej przyciśnięte tym, jak właśnie Trump ogłosił, żeby ściśle było przeprowadzane wszystko na granicach. No i oczywiście to wszystko takie coś wzbudziło u nas tutaj taki interes w Kanadzie, żeby właśnie zaostrzyć wszystko, jeżeli chodzi o nowych azylantów. Co tutaj chcę Wam powiedzieć? Wszyscy nowi azylanci, którzy przybyli w ostatnim roku, tutaj siedzieli u nas w Kanadzie, czekali, byli, mieli nadzieję, że może azyl dostaną. Nikt nie dostanie tego azylu. Minister bezpieczeństwa wniósł tutaj właśnie te wszystkie takie regulaminy. Powiedział tak samo, że rozwiąże też problem to fentanylu na granicy. Oczywiście też regulacja taka nowa weszła, że inspektorzy Poczty Kanady, który to jest federalna poczta u nas w Kanadzie, będą w stanie mieć okazję otwierać jakiekolwiek paczki czy listy, żeby sprawdzać, że narkotyków żadnych nie są przesyłane do nas do, w Kanadzie. Do tej pory oni nie mieli tego pozwolenia, a teraz właśnie oni będą mieli pozwolenie, żeby otwierać jakiekolwiek paczki czy listy i sprawdzać je. Także to jest następne coś bardzo pozytywne, co oznacza, że bezpieczeństwo Kanadyjczyków u nas w Kanadzie będzie bardziej lepsze. Rozszerza to też Canadian Coast Guard, co pomaga nam, że będziemy mieć więcej patroli na granicy. No i to oczywiście Kanada będzie bardziej bezpieczna poprzez Ocean Act.
Ta nowa regulacja tutaj, wszystko co zostało wniesione, uniemożliwi ludziom, żeby dostawać azylu u nas w Kanadzie. Ich w ogóle rządu naszego kanadyjskiego taki goal jest, żeby nie było więcej niż pięć procent populacji ludzi wprowadzanych tutaj do Kanady. Oczywiście zmniejsza też to dużo bardzo ludzi, jeżeli chodzi o nowo przybyłych imigrantów. Tutaj też jest wspomniane, że będą chcieli, żeby zaostrzyć wszystko, jakich ludzi wpuszczają do Kanady. Tutaj mówią, że jest zapotrzebowanie na ludzi takich, co pracują i mają doświadczenie typu zdrowotnego i tak samo przeróżnych wykwalifikowanych prac handlowych. Także tak jak jeszcze kiedyś Wam robiłam też takie wideo na temat, kogo potrzebujemy u nas w Kanadzie i wspominałam Wam, że ludzi takich jak hydraulicy, że elektrycy tak samo będą u nas w Kanadzie bardzo potrzebni. Także jeszcze kiedyś dostawałam takie też e-maile od Was, w ogóle co ja myślę, jak tutaj będzie na przyszłość w Kanadzie, bo ktoś chciał właśnie tutaj przyjechać i wspominałam, że jeżeli jesteście lekarzami, pielęgniarkami, hydraulikami, elektrykami, zapotrzebowanie u nas w Kanadzie będzie bardzo mocne na te właśnie takie prace. Pozostali wszyscy tutaj jest w ogóle, nie będą chcieli za wiele ludzi przyciągać do Kanady i to będzie bardziej mocno zaostrzone. Oczywiście nie zabraknie nam tutaj też krytyków tego tutaj właśnie tej nowej regulacji. Migrant Work Rights u nas w Kanadzie krytykuje to, że nie dozwalamy migrantom tutaj wejść w rynek w ogóle w Kanadę i że jesteśmy przeciwko wprowadzaniu przeróżnych ludzi tutaj. Polityczka też tutaj u nas w Kanadzie, Jenny Kwan, też krytykuje, mówi, że ten projekt ma, nie, uniemożliwia ludziom, żeby starali się o pobyt tutaj u nas w Kanadzie. No ale oczywiście też pan David Beer, on jest dyrektorem studiów imigracyjnych, on potwierdza i mówi, że jest to lepiej, jeżeli będzie właśnie będą takie regulaminy, bo mówi, za dużo ludzi było nasprowadzane. Mówi, nie tylko relacje nam to poprawi z U S A, ale tak samo uważa, że wszystko w Kanadzie teraz, co było różne nieporozumienia, co działo się w ogóle w Kanadzie. Będziemy mogli to wszystko bardziej naprawić. Co jeszcze pozytywne takie mogę powiedzieć u nas dzieje się tutaj w Kanadzie. Kanada teraz taki regulamin nowy dała, że będzie od dwudziestego czerwca do końca wakacji, do drugiego septembra, to znaczy września. Będziemy mieć tutaj takie coś w Kanadzie włożone, co nazywa się Canada Strong Pass. Ten pas umożliwia wszystkim ludziom, co nie tylko są turyści, ale też i Kanadyjczycy, że będą mogli mieć wstęp darmowy do wszystkich nacjonalnych parków. Jeżeli chodzi o kampingi, planujecie jakiekolwiek wakacje, u nas w Kanadzie tutaj pięćdziesiąt procent co najmniej będą zniżki na przeróżne kampingi. Tak samo będą przeróżne zniżki na różne atrakcje u nas w Kanadzie, tak na przykład jak muzea. E, oczywiście też Via Trail, co jest pociąg, który przechodzi u nas tutaj w Kanadzie, przez Kanadę całą, e, będzie miał, e, że wszystkie osoby poniżej siedemnastego roku życia będą mieli wstęp darmowy. Także przeróżnych, różnych dużo takich fajnych rzeczy się dzieje, żeby umożliwić w ogóle Kanadzie, żeby ba-, żebyśmy bardziej wstawili się tutaj na nogi, jeżeli chodzi o sam nawet też i handel, jak i oczywiście o turystykę i takie inne rzeczy. Co jeszcze tutaj następne ogłosili u nas wczoraj, szesnastego czerwca, to jest to, co może jest troszeczkę też takie bardziej teraz już negatywne, że u nas, jeżeli chodzi o sprawy nieruchomości, jest bardzo duży zastój. Także co to znaczy? Jeszcze kiedyś Wam video robiłam takie, że było u nas bardzo dużo domów wystawionych, nie sprzedają się te domy, stoją na rynku. No i oczywiście teraz mamy rezultat tego. Oni ogłosili, że spodziewają się przez następny rok cały co najmniej, że domy, ceny domów opadną bardzo dużo. Tak samo domy u nas nie sprzedają się do tej pory, co znaczy, że bardzo dom, dużo domów na rynku siedzi. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli chcecie dom w tym momencie teraz u nas w Kanadzie sobie sprzedać, jest to oczywiście niedobry czas. Niedobry czas dlatego, że bardzo dużo domów stoi na rynku, no i ceny spadły. Jeżeli chcecie oczywiście kupić dom, jeżeli wynajmowaliście do tej pory powiedzmy, a chcielibyście sobie coś kupić, jest to bardzo duża okazja. Jest to okazja taka, że nie dość, że macie do wyboru, do koloru, możecie e, zniżki tutaj sobie negocjować, No i oczywiście za tańszą cenę kupić dom. Także jest to takie coś bardzo pozytywne dla tych, co zawsze chcieli sobie dom kupić, wynajmowali do tej pory, chcieli kupić, teraz jest akurat ta okazja. A dla tych, co oczywiście chcieliby ten dom sprzedać, no nie za bardzo teraz jest. Wszystko stoi, nawet wiecie co, na mojej ulicy jest dom, co wystawiony był już chyba około tydzień temu, ani jedna osoba nie przyszła, żeby oglądać ten dom. Co jest całkiem takie inne u nas tutaj w Kanadzie, tym bardziej w takim rynku tutaj Ontario. Domy naprawdę ludzie przychodzili oglądać parę razy czasami na dzień, także nie za bardzo, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości. Oczywiście są to takie stawki niezaskakujące, ponieważ mamy oczywiście tutaj, można powiedzieć, wojnę handlową, takie przeróżne, co się dzieją rzeczy na świecie, niepewność taka ogólna, także jest to wszystko takie, można powiedzieć, no niepokojące, jeżeli chodzi o właśnie nieruchomości. Jeżeli chodzi o te inne sprawy, tak jak wspomniałam, kanadyjski dolar do góry idzie. Tutaj chcemy bardziej w Kanadzie współpracować razem, co jest bardzo dobre dla Kanady oczywiście. No i oczywiście ropa. Wszystko, co mamy, te surowce u nas w Kanadzie, teraz oczywiście ropa w rynek pójdzie, także następne coś bardzo dobre, pozytywne dla Kanady. No i tutaj tak dzisiaj tym odcinku chciałabym się z Wami podzielić takim co, czymś bardziej, mogę powiedzieć, pozytywnym ogólnie na Kanadę. No i jeżeli macie jakiekolwiek pytania, cokolwiek byście chcieli, żebym Wam tutaj nowego zrobiła jeszcze, dajcie mi znać, a na dzisiaj serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Na boku tutaj będziecie mieć filmiki, do których zapraszam. Dziękuję Wam na dzisiaj serdecznie, ściskam Was bardzo mocno, kochani, i pa pa!